W poprzednim filmie przybliżyłem Wam trochę ciekawych kombinacji w NT i dla tych, których to zainteresowało, mam dzisiejszy materiał. Jeden z elementów Lothar NT, czyli kombinacja Abbas Abbas no touch. Zapraszam serdecznie. Tak wyglądają dwa Abbasy NT i łatwo się domyślić, że naukę musimy zacząć od zwykłych Abbasów. Moja rada? Starajcie się zrobić około 10 z rzędu. Im więcej jednak, tym lepiej.
1 minute too late, was already wrecked. It's a fraction of the whole, but
Następna i najważniejsza rzecz to Abbas Magellan In In. Zarówno Abbas Magellan, jak i Abbas Abbas NT wymagają odpowiedniej kapki przed trikiem. Tak samo jak przy amatwach dajemy piłkę wtedy lekko do boku, tak samo przy trikach abbasowych kapką kierujemy piłkę lekko do boku oraz trochę do siebie. Potem staramy się z takiego half Abbas Magellana złapać piłkę w ręce lub po prostu porobić same half Abbas Magi. Teraz kwestia zamknięcia naszej kombinacji. Wiele osób początkowo boi się skoku do Abbasa, dlatego polecam Wam pomocnicze komba takie jak Amatw Abbas NT oraz dokładnie to samo kombo, tylko tym razem wybijamy Amatwa ze słabszej nogi. Składamy wszystko do kupy i lądujemy. Naturalnie możemy robić wiele Abbasów NT po sobie oraz połączyć Abbasy w NT z obu nóg, ale tej kombinacji przyjrzymy się innym razem. Dziękuję Wam za dzisiaj i do usłyszenia.
found. You can't count on the second try. The second try will never come round. You can't count on the second chance. The second chance will never be found. You can't count on the second try. The second.